Dzień dobry, kochani. Dzisiaj dzień wylotu, więc mieszkanie wygląda trochę jak pobojowisko, ale już zaczęli, zaczęliśmy pakowanko, już tu jest też prasowanko. Pokaż, jak pięknie prasujesz.
No właśnie.
<laughs> Nie umiem prasować, nauczę się kiedyś. Tu już moja waliza się pakuje, też będzie trzeba to jeszcze uprasować. To już nie, nie, nie wszystkie moje ciuchy chyba. Nie, wszystkie moje. No, także dzisiaj wyjeżdżamy, dziewiętnasta. Jedziemy na lotnisko w Katowicach, bo... Bo tak. Bo czemu nie? I stamtąd ruszamy do Egiptu! My już spakowani, także czas zamknąć walizkę i zrobić test wagi bagażowej, bo może być ciężko, dosłownie może być ciężko. Jeszcze ta nasza waga trochę oszukuje, bo zaniża, ale no sprawdzimy i porównamy później na lotnisku. Okay, idzie pierwsza waliza, tutaj Grzegoreksa, proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Sprawdźmy. Ile tu mamy? No na styk, jeśli ta zaniża, to jesteś w dupie. Proszę teraz zważyć moją.
Czekaj. Stawiam, że twoja też ma dwadzieścia.
Stawiam, że moja ma więcej. O, no to jestem mile zaskoczony. Sprawdzimy jak na lotnisku. Jedziemy właśnie spotkać się z dziewczynami do punktu zbiórki i lecimy do Katowic najpierw. Bo stamtąd mamy lot niestety. Małgorzata się spakowała w worek. Trzeba ułożyć Tetrisa tak, żeby wszystko się zmieściło. Będzie ciężko. To jak wrzucisz, to tego nie zmieścisz tu tak. Chyba.
No to ja nie wiem, no.
No ja też nie wiem.
A, bo tam mam wagę.
Hej!
Ja mam wagę.
Mm, jaka pupka. Gotowa na wyjazd.
Aha.
Aha. Poza to. Mm, najmniej wygrałaś ten konkurs.
Trzy kilo zapasu mam.
Słyszysz?
Co?
E, Gosia ma w razie to trzy kilo zapasu.
No i dobrze, to są te kosmetyki, które bym wpakowała.
No to ja wezmę kosmetyki, a tobie dam, nie wiem, bluzki albo maskę.
Powiedz, jak ty to chcesz zrobić?
No właśnie, jak my to... My to...
Zobacz.
Nie, tak się nie da.
Nie da się tak.
Nie da się tak.
Nie zmieszczą się.
Nie zamyka się woda.
Nie zamknie się bagażnik. Daj, no, pan.
Nie wchodzi.
O, tak?
Nie wchodzi.
Tak nie próbowałem.
No tak nie próbowaliśmy, ale co nam to da? Czy nic nam to nie da?
Nie, to trzeba takie klipsy masz po bokach. Nie, na to to.
A pokaż, nie, może wejdzie to, no.
Ale połóż to tutaj.
Połóż to na górę po prostu.
Ale na szyby będzie leciało.
Nic nie będzie lecieć.
Nie będzie.
Jak będzie lecieć, to się zatrzymamy.
Dobra, sprawdźmy, czy się zamyka.
Poczekajcie.
Ja sobie tak
Test zamknięcia, proszę bardzo. Czy to się zamknie?
Nie wiem.
Nie. <laughs> Dziękujemy bardzo. Tetris e, numer dwa.
Ja?
Yeah!
Gaśnica. Tu graże.
Takie jest ostateczne ułożenie, muszę to, musimy to zapamiętać.
Nie no, daj, wejdzie, wejdzie.
Żadna ściana jest.
Żadna ściana, największa nawet tama.
Fala.
A nie tama? Fala? Największa nawet fala. I nic, i co nic dalej.
I nic.
Czekaj.
<laughs>
I dojechaliśmy do Częstochowy. Wera chciała do Egiptu, Wera chciała się pomodlić.
Wera nigdy nie była na Jasnej Górze.
Przed podróżą.
Nie była nigdy. Ja raz byłem. No nie wiem, może ze dwa.
Raz byłeś? Przecież ze mną byłeś.
Albo trzy. Nie wiem.
To ze, to ze mną był ten.
<laughs> Nie wiem.
Ja tu siedem razy na pieszo przyszłam.
Nie liczę. <gasps> Powinnaś na kolana, a nie kurwa, na pieszo.
Siedem. Na kolana to dookoła obrazu się chodzi.
Taki pit stop. Już kanapki były i co? I co tu się już dzieje?
Kanapki są na później.
Widziałem tą frytkę. <laughs> Więc pójdę przed siebie, choć to dla nas to dobrze jest jak jest. Dojechaliśmy na parking pod lotniskiem, zostawiony samochód i tutaj busik nas już podrzucił na lotnisko, także jesteśmy w Katowicach. Odlot mamy za jakieś
Pokaż, ile mamy kanapek.
cztery godziny, także mamy trochę czasu. Co? Tu, tu mamy kanapeczki, prowiant.
Pokaż, ile mamy kanapek.
I no i idziemy tam jeszcze załatwić taką jedną sprawę na uboczu, <laughs> żeby nikt nie widział. Pakowa- pakować kto ile zmieści.
Weź tutaj, ty masz tak. Słuchajcie,
Ja ładuję ogórka do buzi.
Ona ładuje do buzi od razu. Misja zakończona sukcesem. Proszę bardzo, moja.
osiemnaście i pół.
Czyli nie oszukała nas ta bagażowa. W szoku.
Zobaczymy moje. Zaraz zobaczymy Weronikę, bo ona tutaj mogła...
Także pani Wilczyńska.
A, teraz.
Maszyna losują. Shame. Shame.
Kończymy się w jednym.
Dokumentuję.
Dziękujemy bardzo.
Małgorzata. Przeszliśmy przez odprawy wszystkie, przez kontrolę. I czekamy teraz na samolot. Jeszcze godzinka. Jest godzina druga czterdzieści. Ja tu czekam na przekazanie mi magicznej butelki.
Naprawdę ja na tych zdjęciach wyglądam tak.
Dziękuję bardzo. Zdrówko.
Przestań, za każdym razem jak jedzie jakieś
Mi się jeszcze tu w poczekalni zdarzyło, trafiło takie fajne miejsce. Już pokazuję. Proszę bardzo, nóżki sobie leżą, odpoczywają. Pięknie. Dotarliśmy, lecimy. Hej, wszyscy pełni energii, hej!
Brawo Małgorzata! Małgorzata, brawo! Było, było uderzenie gorąca, co? Jesteśmy na ziemi egipskiej! O nie, a gdzie dziewczyna? Zgubiliśmy dziewczynę? Oddaliśmy dziewczynę za wielbłąda. Po wylądowaniu trzeba zapłacić za wizę, która kosztuje dwadzieścia pięć dolarów i możecie dodatkowo sobie kupić jeszcze kartę SIM z internetem. My kupiliśmy osiemdziesiąt gigabajtów na dwie osoby za dwanaście dolarów. Mamy bagaże, mamy kartę SIM. Idziemy szukać naszego biura podróży i e, transportu do hotelu, ale jest tak gorąco i tak ciepłe powietrze.
Honey, baby, meet me just one last time.
Kanapeczki.
Honey, baby,
Kanapeczki.
talk to me one last time.
Jeszcze głodna.
It's hard leaving you this way, but the train's about to roll.
O matko, Wera jest na basenie już.
Such a good time having you by my side. It was such good times, baby, with you by my side.
O, jak ładnie. Te palemki.
When my work is done, we'll go back to having fun. Honey, baby, I've been on the road for so long. Honey, baby, I'm begging you, please don't get me wrong. It's you I'm in love with. You got to, got to know it ain't no me.
Patrzcie. My mamy na, na razie najlepsze rondo. O kurde. Ekstra. Ekstra. Dojechaliśmy. Ale gorąco. Wow! Wow, jakie tutaj są hole wielkie. Gdzie jest Wera? O, sfera. Wygląda to luksusowo. O Jezu, i patrzcie, tam jest woda od razu za tym. Ekstra, wow. Odejdź, odejdź! Odejdź!
To są takie widoczki od razu, wiecie, przez okno, a, ale oni oczywiście już poszli jeść, także idziemy sprawdzić, co jest do jedzenia. Jeszcze nie, nawet nie mamy pokoju, ale jedzenie już będzie.
Nie smakuje.
Dobra? A mi to smakuje. Taki troszkę kebabik jakby, nie? Jak to się nazywa?
Twister.
Twister.
I twister.
Ale dobry ten placek.
Jak to się nazywa?
To śmiesznie, nie?
To jest lawasz. Szarma.
Szarma. Szarma. I taki widoczek. Ślicznie to jest, naprawdę. Patrzcie, wyjście z pokoju od razu do baseniku, takiego wow! Ślicznie. Parze, parze w stópki. Biedne stópki. Dobra, słuchajcie, oj, oj. Słuchajcie, wyszła lekka kraksa, bo czekaliśmy na po pokój godzinę dłużej niż dziewczyny. Już byliśmy mocno wkurwieni, bo ludzie, bo ludzie, którzy przychodzili po nas, miałem wrażenie, że dostają pokoje od razu, a my siedzieliśmy jak te debile i gościu tylko mówił do nas: jeszcze pięć minut, jeszcze chwilę, siadajcie, siadajcie, czekajcie, więc teraz już w końcu dostaliśmy pokój i będziemy jechać e, takim, <laughs> jak to się nazywa, meleksem.
Poirytowanie. Melek.
Bardzo dobrze. Weź trzymaj tą mapkę. O, jak szybko, jak szybko! O. To próg zwalniający. Tyle szybkiej jazdy było. Patrzcie.
Mamy pięćset ile?
pięć, jeden, trzy, cztery. Zaraz wam pokażemy pokoik. Ale telepie. Lekka telepawa, ale to wygląda to całkiem, całkiem ładnie. No kurwa, powiem ci, że od recepcji to jest kawał e, drogi.
No.
Olbrzymi kawał drogi. To jest w ogóle olbrzymie.
Weź w ogóle, kurwa, na kolację, to trzeba spłukać najwcześniej wyjść.
No. No to też fajnie wygląda. A. Nie no, super jest ten motyw skałek z, z wodą i...
Five one three four, yes?
E, yeah, five. No, tu mamy ładniusio. O, tutaj przyjdziemy się pokąpać. Tu ludzie są. Dobra, wchodzimy.
Nice room, friend.
Oh, thank you.
Thank you.
Wchodzimy, robimy room tour razem z nami, więc będziecie się zachwycać razem z nami. Wow. <laughs> Wow. Z kamienia, wszystko.
Czy opłacało się czekać dłużej?
Nie wiem, porównamy z dziewczynami, czy się opłacało czekać dłużej. Proszę bardzo. To mamy... O, wow! O, wow! Jak to się otwiera? Zaraz mi telefon wyleci.
Czekaj.
Nie otwiera się tego?
Może. Nie no, chyba żart.
Tu są drzwi obok, ale myślałem, że tu się... Ale... Ale wow! Nie. Wow! Wow! Grubo. Ślicznie tu jest. Ja! Tu jest po prostu przepięknie. Ta nasza Turcja e, z kwietnia to przy tym... Przy tym się chowa. Tak wam powiem. Idziemy dalej. Ale fajnie, że tak tu chłodno. Hej! Mamy lodóweczkę. <gasps> Wyleciała z niej woda. Z tej lodóweczki. Voilà. Łazieneczka. Prysznic. Kibelek. Dużo miejsca. Tu taki widok mamy od razu. I tu coś jeszcze jest, ale co to nie wiem. Garderoba? Tak, garderoba i safe. Też całkiem sporo. To tyle! Pa! Tak wyglądają pokoje z drugiej strony, tak wyglądają nasi podróżnicy, tak wygląda plaża, a i tak idziemy właśnie po drineczka i po się poopalać, poleżeć i w końcu odpocząć po tej długiej podróży. Boże, jakie to jest tło ładne! Super to wygląda, nie?
Tak.
Zrobimy sobie zdjęcie wszyscy w maskach, co?
Czy możesz nie nagrywać mojego wielkiego brzucha?
Ale nie mam, nie ma.
Nie, nie doszło do brzucha. Do, do brzucha nie doszło! Idziemy oglądać rybki. Słuchajcie, wróciliśmy ze snorkowania i były piękne rybki, były takie malutkie, i były duże, i były kolorowe, i takie czarne. Piękne były i duże, i one w ogóle się nie boją, jak pływają. Werze też się bardzo podobało, ale Wera już je widziała nieraz, bo pływała sobie, a ja byłem pierwszy. I mi się bardzo podobało, także jeśli tego nie robiliście, mega polecam. W ogóle tu też jest piękne tło.
Najchętniej poszedłbym spać, ale, bo spałem w sumie, wczorajsza podróż trwała od godziny dwudziestej yy, i spałem może z półtorej godziny maksymalnie i najchętniej poszedłbym spać, ale idziemy na kolację. Tutaj patrzcie jeszcze na widoczki z balkonu. Idziemy zjeść, także będziemy spra- sprawdzimy, co się tutaj w ogóle je. Więc podejrzewam, że na naszych talerzach dzisiaj się będzie... Będą się działy kuchenne rewolucje. Po prostu. Zobaczycie zaraz. To słuchajcie, zbliża się godzina dziewiętnasta i już powoli się robi ciemno. I nadal jest pięknie. Hej! <laughs> Dziewczynki już gotowe na kolację. Ale mają wielkie łoże.
Może mają kurwa dojebane, a to kurwa z kamienia.
Olbrzymiaste jest. Idziemy Aleją Gwiazd. Zapraszam na wspólny przegląd, co można tu zjeść. Tutaj mamy makaroniki. Tutaj, co mamy tutaj? Jakieś sosiwa warzywka, proszę bardzo. Są też kasze. Sosy kolejne. Tu mamy wielgachne ryby. Tu mięsko, kroi pan na świeżo, na gorąco. Nie wiem, nie wiem co zjem jeszcze, ale będę miał dylemat. Nie wiem, gdzie też zniknęli e, moi wakacje. Tu są! Co wziąłeś?
Ja po troszkę.
Wszystkiego po troszku, czyli to, co lubimy najbardziej. Co masz? Co my tu mamy? Co to jest? To jest coś z jajkiem? Mm. Wera, co masz pysznego? Bolsy.
Do tego ryż jeszcze.
Dobrze. Ja będę musiał przejść jeszcze raz od początku. Przyprawy pięknie. O, pieczywko. O. No powiem wam, że wygląda to całkiem apetycznie i jest naprawdę duży wybór, także... O, a mój kabel! Także zaraz będę miał problem z tym, co wybrać. Znowu kabel. Tak wyglądał mój talerz. Mamy tu jakieś mięsko w sosie, mamy pomidorki z mozzarellą, jest jakaś kanapeczka z łososiem, jest musaka, jest kurczak, fryteczki oczywiście, pitka i tutaj dziewczyny. Każdy wybrał sobie coś trochę innego, ale mieliśmy, widzicie, napojki i wszystkim bardzo smakowało. No słuchajcie, kochani, jest druga sala z kolacją, więc pora na drugą kolację, po prostu. Dobrze, że się nie najedliśmy za bardzo na pierwszej, to teraz do... doprawimy się. No i deser trzeba zjeść, prawda? Ej! Ej, ale to są inne rzeczy w ogóle. Czy to jest lasagna jakaś?
Lasagna.
Nie, to, to się jakoś inaczej, to się jakoś inaczej nazywa.
Nie, my po prostu idziemy po talerze teraz.
Warzywka z mięskiem. Ej, to też dobrze wygląda tutaj, powiem wam.
Nie, dobrze, że umiemy dużo zjeść.
<laughs>
Oj, przepraszam.
Ja chcę takie też do jedzenia.
Ale to było chyba, a nie, może nie.
Nie by... A to, a tu?
Stoisko, Gosia, stoisko.
Tu jest słodkości. Mamy słodkości nasze.
Ale to jest, ale to jest
O, ale tu są te churrosy też, co w Turcji.
I tu są takie churrosy.
To są...
Ja chcę takiego jednego.
To jest bardzo podobne. O, to jest ciekawe.
Dobra. Idę po to.
Chodź po talerz.
Dobra.
Ale to są małe.
Myślicie, że to były żarty? Nie, każdy już ma swój talerz. <laughs> Idziemy po kolejną porcję jedzenia. Tym razem mamy e, cztery
Dożyłem.
Nagrywaj, nagrywaj.
talerze, ale do, do podziału, bo każdy wziął co innego, żeby popróbować. Jest tu e, dużo różnych ciekawych rzeczy.
Ja chcę wszystko. Ale to? To to jest kurwa hit.
Makaron. Jezu, jakie dobre.
O, to to jest pyszne.
No to jest pyszne.
To jest pyszne, jak to na śniadanie.
<laughs> Twarożek.
Do kanapy. Om.
Om, om.
Ej, dobra, kalmary. To mnie najbardziej ciekawi. Czy to jest dobre?
Dawaj. Sprawdź. Szybko. Mam nadzieję, że tak.
Zajebiste.
Zajebiste?
Dobre? Pokaż.
O Jezu, jakie dobre.
O. O nie, ja też już chcę. Dobra, koniec.
Dobra, zostaw już.
Ja pewnie gdzieś mam. Haha. I tym e, miłym muzycznym akcentem kończymy dzisiejszy dzień. Wracamy na spanko. Jutro trzeba wstać, żyć i mieć energię. Pa!